Witajcie ponownie, dzisiaj drugi odcineczek, bo jest premiera. Staram się jednak tę premierę robić w dany dzień, żeby nikt mi nie zarzucił, wiadomo, że jakoś oszukuję czy coś. Nie. Daję po prostu, bo no po prostu nie mam kiedy wcześniej. Jest po południu, pod wieczór i tak kupiłem dziewięć sztuk. Mam dziewięć sztuk, zaryzykowałem. dziewięćdziesiąt złotych. Zdrapka, no już była taka premiera, w sumie to jest wznowienie, premiera nowej serii. Ja jej jeszcze chyba na kanale nie drapałem, nie pamiętam. Z tego co tak widziałem na YouTubie, to ona miała trzy lata temu premierę. No i po takim czasie wznowili ją. Mam y, numerki różne, y, sam wybierałem z wachlarza. Y, jedyne co specjalnie wziąłem jedynkę i dwadzieścia pięć, czyli pierwszą i ostatnią z paczki. Chciałem trójeczkę, ale nie było. A tak to y, no moją trójeczkę chciałem, wiadomo, ale jej nie było, więc y, no reszta zdrapek jest losowo brana. Y, dziewięćdziesiąt złotych wkład, nie ma co się tutaj rozdrabniać, szukamy po prostu wygrywających liczb, no i dodatkowo złota. Zaczynamy może od tej jedyneczki. Trzymajcie, kochani, kciuki, żeby wpadło jak najwięcej. Zdrapka w sumie podobna kolorystycznie do płynnego złota. Zobaczymy, może zrobię jakąś tam dogrywkę i przy okazji zrobimy no, taką rywalizację płynne złoto i, i ta właśnie złoty los, złoty cios, jak to nasza Madzia mówi. O, jaka fajna warstwa. Wygrywa trzydzieści trzy, osiemnaście, fajna warstwa, cztery, czterdzieści i siedemnaście. Takich liczb szukamy. No tutaj teraz trafić graniczy z cudem. Mamy tak dwa, trzydzieści dziewięć, jeden, trzydzieści cztery i szesnaście. No oczywiście boki muszą być musowo, obowiązkowo. Kolejno mamy osiem. Fajna nawet ta warstwa. trzynaście, jedenaście, pięć i dwadzieścia jeden. I następny rząd piętnaście, siedem. Stwierdziłem, a z losami fajnie ostatnio poszło, to zaryzykowałem, kupiłem więcej tej zdrapki. O, moja parka trzy i dwadzieścia osiem, ale to nic nie daje. I co? I ostatni rząd został czternaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem i dziewiętnaście, czyli ta zdrapka jest pusta. Kontrolna, już jedna mi się odsłoniła, C T, dobra. To sobie piąteczkę weźmiemy, pójdziemy po kolei. Numerek piąty. O, wygrywa nam pięć, trzy, szesnaście, jeden i trzydzieści sześć. Dobra, takich liczb szukamy. Dobra, trzydzieści sześć, a tutaj teraz trafić. No, fajnie, kontrolna znowu poszła. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery. Mniej więcej oglądałem wasze premiery. No, wyszły jak wyszły, więc się trochę obawiam, czy dobrze zrobiłem. I dwadzieścia dziewięć, czternaście. Mam nadzieję, że na tą liczbę coś wpadnie. Tych, tych zdrapek dwadzieścia pięć, siedemnaście i osiem. Następnie mamy dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwa, trzydzieści pięć, ale boki. I mamy złoto. No super, coś będzie, nie będzie zera. Fajnie. cztery, dwadzieścia siedem, osiemnaście, trzydzieści trzy i siedem. No niestety jest tylko jedna. Jest tylko albo aż sztabka jedna, dziesięć złotych. No bo odsłoniła mi się już C. Widziałem na premierach, że C to jest dziesięć, ale mamy już coś fajnie. Numerek teraz ósmy. Zobaczymy, jak się ósemka spisze. Wygrywa siedemnaście, dwadzieścia trzy, dwanaście, siedem i trzydzieści trzy. I tej sztabki też szukamy. O, trafiłem czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i szesnaście, dwadzieścia dwa. No plus taki, że warstwa jest fajna, więc super, ale niestety jeśli chodzi o wygrane, to jest słabiej na razie. sześć, osiemnaście i trzydzieści siedem. Następnie mamy trzynaście, trzydzieści dwa, pięć, dziewiętnaście i dwadzieścia osiem. No i co? Ostatni rząd został dwa, mamy dwanaście, ach, dwadzieścia cztery, bok, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć i trzydzieści pięć. Dobra, jest pusto niestety. C S M, dobra, no szkoda, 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 idzie do pustaków. Numerek teraz dwunasty sobie przetestujemy. Wygrywa nam trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, czternaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia cztery. Dobra, takich liczb szukamy. A co nam tutaj zaserwowali? Mamy dziewięć, trzy, dwanaście, dwadzieścia pięć i trzydzieści cztery. Boki. Boki serwują dwadzieścia siedem, trzynaście, dwadzieścia trzy, sześć i pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, osiemnaście, czterdzieści i dwadzieścia osiem. Nie ma. I co? Ostatni rząd. piętnaście. Skończymy z tą jedną wygraną. trzydzieści trzy, cztery, jedenaście i trzydzieści osiem. No niestety. Dobra. Pusto. Na razie jedna wygrała, trzy przegrały. Numerek piętnasty. Wygrywa siedemnaście, dwadzieścia sześć, masa boków, masa pustaków w sumie. dziewiętnaście w tej zdrapce, dwanaście i trzydzieści cztery. Dobra, i teraz znowu tu trafić. Trafiłem. osiem, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, osiemnaście, nie, jedenaście, praktycznie cały rząd boków, nie wierzę. Następnie jest szesnaście, trzydzieści sześć, jeden, trzydzieści pięć i trzydzieści osiem. Kolejno mamy czterdzieści cztery, piętnaście, dziewięć i sześć. Oj, chyba się nie polubię z tą zdrapką. czternaście, trzynaście, żeby na tyle sztuk nic nie było. dwadzieścia osiem. Oj, przepraszam, dali dziesięć złotych. I dwadzieścia cztery ostatnie, dobra. Pusto.
Dobra. Numerek czternaście. Numerek czternaście wygrywa nam siedemnaście, trzydzieści cztery, osiem, dwanaście i piętnaście. O, źle ułożyłem, bo było, było piętnaście, teraz czternaście, ale to nieważne. Mamy koło siebie, więc może coś tutaj wpadnie. Może, może. A co mamy? dziewiętnaście, osiemnaście, no to siedemnaście teraz poproszę. trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, sześć, czterdzieści, dwadzieścia jeden, szesnaście i trzy. Mamy jeden kolejno, czternaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery i trzydzieści sześć. Dobra, tutaj papruk się przykleił. Dobra, i co? Ostatni rząd. trzydzieści dziewięć, dziewięć, masakra, pięć, trzynaście i trzydzieści osiem. O, chyba utopiłem dziewięćdziesiąt złotych <laughs> w jakiś szajs. Dobra, jeszcze są zdrapki. Ostatnie trzy mi zostały. Numerek teraz osiemnasty. Śmiech przez łzy. sześć, szesnaście wygrywa nam. dwanaście, trzydzieści cztery i dziewiętnaście. No, dobra. Co nam tu dali? No dwadzieścia siedem, patrzcie jak dużo. dziewiętnaście mamy. Uuu, super, to jeszcze coś wpadnie. dwadzieścia trzy. Często właśnie ten numerek osiemnasty mi wpada. trzynaście i trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwa. Normalnie cud, że coś jeszcze wpadło. osiem, pięć, ale tak jak mówię, nie jest to, nie będzie moja to ulubiona zdrapka. jedenaście. Mamy sześć, mamy drugą wygraną. Fajnie.
jeden, tak nie będzie to moja ulubiona, trzydzieści sześć, szesnaście, trzecia wygrana i dwadzieścia dziewięć, no, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, cztery i dwadzieścia sześć. No nic więcej nie dali. Pod dziewiętnastką dziesięć złotych, pod szóstką dziesięć złotych i pod szesnastką dziesięć złotych. No, powiem wam szczerze, no nawet o pięćdziesiątkę jest ciężko w tej zdrapce. S S zgadza się, bo już widziałem na kanałach. S S to jest trzydzieści złotych. No szok. Ale jeszcze połowy nie mamy. Numerek dwudziesty teraz. Wygrywa nam czternaście, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem i siedem. Dobra. Masa tylko syfu, nic więcej. A mamy dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzy i dwadzieścia sześć, osiem, trzydzieści pięć, piętnaście, dziewiętnaście i trzydzieści sześć. Dajcie jeszcze coś wygrać. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, dajcie moje dwadzieścia osiem, będę szczęśliwy. siedemnaście, pięć i dwadzieścia cztery. Mamy cztery, trzydzieści siedem, jeden, trzydzieści trzy i sześć. Po prostu to jest złoty szajs, mogę to nazwać złoty szajs. O S, złoty szajs po prostu. I ostatnia z paczki, dwudziesta piąta. Zobaczymy, czy ona jeszcze nam uratuje tutaj sytuację. Wygrywa nam dwadzieścia dwa, szesnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden i dwadzieścia osiem. Dobra. Praktycznie same dwudziestki. No, kontrolna znowu poszła. dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, trzynaście, sześć, piętnaście, dwanaście, trzydzieści pięć i trzydzieści cztery, osiemnaście, trzydzieści dwa, pięć, trzydzieści sześć i trzydzieści trzy. Kochani, chyba zrobimy dogrywkę. Z tego, co mi wpadło, jeszcze dzisiaj pójdę sobie to wymienię. Oczywiście do innego miejsca muszę iść to wymienić. I po prostu kupię za to kolejne te zdrapki. Zobaczymy. trzy. Czy będę żałował? dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, siedemnaście i trzydzieści dziewięć. I co? Pusto. Dokładnie. Masa pustaków na dziewięć. Zdrapek wygrały tylko dwie. Jedna dała zwrot i mamy sztabkę, a druga mamy trzydzieści złotych, trzy liczby wygrywające. No szok, po prostu czterdzieści złotych. Szok. No, pięćdziesiąt do tyłu. <laughs> Ale jak patrzyłem na te premiery, to, to aż normalnie się przestraszyłem, że taką ilość wziąłem. No trudno. Za to po prostu wymienię na kolejne cztery z innego miejsca i zobaczymy. Będzie dogrywka. Nie wiem, czy w piątek, czy w sobotę, ale na pewno będzie. Już Was serdecznie zapraszam. Dzięki za uwagę. Do następnego. Cześć.